Blisko 100 artystów z całego województwa świętokrzyskiego wzięło udział w przeglądzie obrzędów, zwyczajów i obyczajów ludowych w Piekoszowie. Tegoroczna edycja wydarzenia odbyła się pod hasłem Powrót do źródeł. Była wspaniała gra aktorska z gwarą ludową oraz strojami i rekwizytami adekwatnymi do przedstawianych obrzędów. Trzeba przyznać, że bogactwo ludowości zachwyciło publiczność. Wszystkie biorące udział w przeglądzie zespoły zaprezentowały się na bardzo wysokim poziomie. Jak przyznali członkowie komisji konkursowej, nie było łatwo wybrać tych najlepszych.
Mieliśmy kilka kryteriów, według których zostały oceniane podczas już występów. Każdy z jurorów, a było ich trzech, oceniał według tych samych kryteriów. Między innymi rekwizyty, to, czy zaprezentowana inscenizacja wiernie odzwierciedlała faktycznie to, co miało miejsce na wsi świętokrzyskiej. Także według wszystkich tych kategorii bardzo skrupulatnie ocenianych. Potem dokonaliśmy wyboru, myślę, że słusznego, ale po bardzo, bardzo burzliwych obradach.
Zdaniem uczestników tegorocznej edycji przeglądu poziom wszystkich występów był bardzo wysoki. Każdy z zespołów musiał zaprezentować obrzędy i zwyczaje rodzinne związane z cyklem prac na roli w gospodarstwie domowym, czy też z uroczystościami rodzinnymi. Miejsce pierwsze zdobył zespół pieśni i tańca Piekoszowianie.
Konkurencja była bardzo wysoka, sama ilość zespołów biorących udział w tym przeglądzie świadczy o tym, że może być trudno. Aczkolwiek nigdy do końca nie wiemy, jak nam pójdzie, pomimo że ćwiczymy, pracujemy, ale zawsze coś może się potknąć, coś może być nie tak i to jest zawsze wielka niewiadoma i zawsze jest stres. Dużo nam wnosi, ale tak jak tu pani przewodnicząca powiedziała, że też motywuje. Sam fakt, że wytypowani jesteśmy do tego ogólnopolskiego przeglądu sejmików w Tarnogrodzie, to też nam daje takie zielone światło, ale też i mobilizuje do tej ciągłej pracy i do tego ciągłego dokształcania się i poszukiwania ciągle tych nowych skarbów naszych przodków.
Spośród wszystkich uczestników jury wyłoniło także osobowość aktorską przeglądu i uhonorowało specjalną statuetką.
Chyba mi się troszkę udaje, jeżeli jakoś to doceniło jury i uhonorowało mnie tą odznaczeniem. Także cieszę się bardzo, i bo nie spodziewałam się, szczerze mówiąc, jest naprawdę dużo osób, którzy to robią dobrze. No ale jeżeli mnie to wyróżnili tym, to się bardzo cieszę tym.
Pod wrażeniem wszystkich występów była przewodnicząca Rady Miejskiej w Piekoszowie Barbara Drogosz.
Tak, przygotować takie przedstawienie, taki obrzęd to naprawdę jest ciężka praca. Wyuczyć się tekstów, wszystkich tej obrzędowości, która kiedyś była, zachować detale w wystroju chociażby sceny. To jest naprawdę taka ciężka, mozolna praca i łatwo zawsze coś przeoczyć, a tutaj dziś zespoły pokazały się naprawdę z tej dobrej strony, przygotowani byli wszyscy wspaniale. Młodzi ludzie mogą wiele się dowiedzieć o tych czasach, które były, jak to kiedyś bywało, jak się żyło, jak się spędzało wolny czas, ale i jak się pracowało.
Na zakończenie odbyło się uroczyste wręczenie pucharów i nagród pieniężnych dla najlepszych. Organizatorem przeglądu była Biblioteka Centrum Kultury w Piekoszowie, a patronat honorowy nad wydarzeniem objął burmistrz miasta i gminy Piekoszów Zbigniew Piątek.